Cześć, pewnie widzieliście nie jeden film o tak zwanym sekrecie poliglotów. Wystarczy tylko, że klikniesz w link, zapiszesz się do newslettera i weźmiesz udział w darmowym webinarze, a drzwi do języków obcych będą stały przed Tobą otworem. Z ciekawości obejrzałem kilka takich filmów i muszę przyznać, że z reguły ich jakość jest średnia albo niska. Zazwyczaj zbierają one garść porad, które może same w sobie są przydatne, ale nie tworzą żadnego spójnego systemu i ciężko się w nich odnaleźć oraz wprowadzić je w praktykę. Skutek jest taki, że po ich obejrzeniu dalej nie wiesz, co masz robić. No, z wyjątkiem tego, że musisz się zapisać na ten nieszczęsny webinar. Uważam, że możesz lepiej spożytkować ten czas. Rzeczywistość nie jest taka kolorowa, jak malują ją reklamy, to wiadomo nie od dziś, ale uważam, że jest jedna rzecz, która rzeczywiście odróżnia poliglotów od innych osób. I dzisiejszy film jest właśnie o tym. Poznałem wielu poliglotów i dzięki własnemu doświadczeniu i obserwacji mogę stwierdzić, że jest coś, co ich łączy i odróżnia od przeciętnego zjadacza chleba. Chociaż sami też są zwykłymi zjadaczami chleba. A więc najpierw opowiem Wam o swojej historii, a potem zdradzę coś, co moim zdaniem może aspirować do tego miana sekretu poliglotów, o którym mowa w tytule. Znam osiem języków na różnym poziomie zaawansowania. W trzech mówię płynnie, w kolejnych dwóch, trzech swobodnie się porozumiewam, trzy następne mam opanowane głównie pasywnie. Potrafię się dogadać, ale przede wszystkim czytam w nich książki, słucham podcastów. Mogę więc o sobie chyba powiedzieć, że jestem poliglotą, chociaż szczerze mówiąc nie lubię tej etykiety. Uważam, że stawanie się poliglotą to proces, to coś więcej niż tylko liczba języków, które znasz. To bardziej to, co robisz, niż to, kim jesteś. Nie ma takiego punktu odcięcia ani momentu, w którym możesz powiedzieć tak, teraz to ja już jestem poliglotą, a jeszcze przed chwilą nie byłem. W środowisku poliglotów często używa się takiego stwierdzenia, że nauka języków to maraton, a nie sprint. W stu procentach się z tym zgadzam. I dodatkowo w ramach tego maratonu też masz różne odcinki. Są takie, kiedy biegniesz szybciej, a są takie, w których wydaje się, że nie posuwasz się za bardzo do przodu. Te szybsze i te wolniejsze, te, w których czujesz wiatr we włosach i te, w których łapiesz zadyszkę. U mnie było to tak, że po latach formalnej edukacji znałem dobrze angielski i hiszpański. Uczyłem się ich w gimnazjum, liceum, a potem jeszcze w ramach lektoratów na studiach. Potem w dwa tysiące siedemnastym roku wyjechałem na wymianę zagraniczną do Portugalii. Zanim to zrobiłem, postanowiłem sobie za cel nauczyć się portugalskiego. Pamiętam, że był to dla mnie bardzo ambitny cel. Czwarty język, wow, to by było coś, tak wtedy myślałem.
Ponieważ portugalski jest dość podobny do hiszpańskiego, udało mi się go dość szybko nauczyć, a potem używać go podczas wymiany. Jak możecie sobie wyobrazić, dało mi to duży zastrzyk motywacji i wiary w siebie. Czułem się pewny siebie i miałem chęć do nauki kolejnych języków. Zobaczyłem, że to wcale nie jest takie trudne i spróbowałem ponownie powtórzyć ten sam mechanizm. Opanowałem włoski, wyjechałem na kolejną wymianę, tym razem w ramach studiów magisterskich. I tam po raz kolejny mogłem cieszyć się możliwościami, które daje nauka języków obcych. Jeszcze w Portugalii rozmawiałem z koleżanką z Wielkiej Brytanii. Pamiętam, że droczyłem się jakoś w stylu: tobie łatwiej jest nauczyć się portugalskiego, ponieważ znasz angielski, a te dwa języki są dużo bardziej podobne do siebie niż polski i portugalski. Więc dlaczego nie nauczysz się rosyjskiego, skoro tak będzie ci łatwiej? Odpowiedziała. Polski i rosyjski również należą do jednej grupy języków, w tym wypadku języków słowiańskich. Więc nauczyłem się rosyjskiego. Potem przyszła kwarantanna, więc jak my wszyscy siedziałem w domu i nie miałem co robić. A co lubiłem robić najbardziej, to uczyć się języków, więc zacząłem uczyć się francuskiego i niemieckiego. Wreszcie zapragnąłem egzotyki, większego wyzwania i sięgnąłem po chiński. A ponieważ była to dla mnie w dużej mierze przegrana bitwa, chociaż jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, to sięgnąłem po tak zwany nisko wiszący owoc, czyli rumuński, który jest ostatnim z ważnych, dużych języków grupy języków romańskich. Po hiszpańskim, portugalskim, włoskim i francuskim, które już znałem. Jak widzicie, nie jest to ani kwestia talentu, ani żadnych sekretnych metod. Nie wierzę też w predyspozycje językowe. Poligloci nie mają ani więcej czasu, ani lepszej pamięci. Jeśli już, to raczej kwestia ciekawości i wykorzystania zdobywanego doświadczenia. A metody? Metody oczywiście pomagają. Z biegiem czasu odkrywamy, które nam najlepiej służą i jak najlepiej je wykorzystać. Odchodzimy od starych, tradycyjnych, tak zwanych behawiorystycznych metod, takich jak gramatyczno-tłumaczeniowa czy audiolingwalna. Stosujemy podejście naturalne, wykorzystujemy kontekst, poznajemy i wykorzystujemy kognaty, a zarazem mamy więcej materiału do tworzenia przeróżnych asocjacji, które pozwalają nam szybciej i skuteczniej zapamiętywać nowe słowa i wyrażenia. Jednak są to raczej elementy warsztatu niż coś, co można nazwać sekretem. Jeśli jednak istnieje taka językowa komnata tajemnic, to pozwólcie, że za chwilę ją przed Wami otworzę. Z mojego doświadczenia wynika, że poligloci mają dobrze zmapowane różne języki. Są świadomi różnic i podobieństw między nimi. Wiedzą, na jakie pułapki muszą uważać i jak wykorzystać synergie, które z tego płyną. A to z kolei daje bardzo ważne poczucie własnej skuteczności i w efekcie gotowość do podejmowania kolejnych wyzwań. W efekcie krąg się zamyka. Jak mówi Steve Kaufmann, im więcej języków znasz, tym łatwiej uczysz się kolejnych. I nawet nie chodzi o to, że języki są do siebie podobne, chociaż też, tylko też dlatego, że sam stajesz się lepszy. No dobrze, ale w takim razie jak ty możesz wykorzystać tę wiedzę w swoim procesie nauki?
Sekretem jest samo wejście w ten krok, z pozytywnym nastawieniem, które pozwoli nam zachować otwarty umysł i cieszyć się z postępów, które sprawią, że będziemy chcieli jeszcze. Jak mówił chiński legendarny filozof Lao Tzu, nawet najdalsza podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Dla mnie takim krokiem była nauka portugalskiego. A co jest nim dla Ciebie? Koniecznie napisz w komentarzu.